Ja. Cześć, siemanko, to znowu ja. Dzisiaj zapraszam was do Minecrafta i poszukamy sobie żelaza. No i węgla. Oczywiście przyda się. Kurde, nie wyszło. Wsadzamy. Bierzemy patyczki i drewienko. Teraz zrobimy sobie, no... Nie, nie, nie. Co ja robię? Bierzemy sobie kamień, bo ostatnio sobie uzbierałem trochę, ale chyba mi nie będzie wystarczyło, więc pokopiemy sobie jeszcze trochę. O kurde, nie to. Okej. I kopiemy. Jak sobie wykopiemy, to poszukamy sobie miejsca na ten. Jak zrobi się już dzień, szukamy miejsca, żeby postawić łóżko. No, ogólnie to tu będę próbował robić gdzieś blisko domek. Może nawet tu, w tej górce, nie wiem, zobaczymy. Ale na razie za to się nie zapowiada. O, tyle mi chyba wystarczy. Teraz sobie zrobię, o, mieczyk, najważniejszy. O, i nie mam patyków. To fajnie. Ale mam drewno. Zrobimy sobie patyczki. Dawaj, dawaj. Tyle to chyba już nam powinno starczyć. Dobra. Siekiera, motyka, baba goła, Marian Pasiek dopiero, taki rym. No. Czemu ja to wyrzucam? No się doskonale. Hej. Ta muzyka w tle to się nie jakby co, udawajcie, że jej nie słyszycie. Będzie tak, tak będzie najlepiej. Będzie źle? Szale i baw się doskonale, hej. Przesuniemy sobie. I dobra. Dzień, noc. Poczekajcie, bo muszę coś sprawdzić. Czy to jest wełna? Nie. Czyli się myliłem. Dobra, to idę poszukać wełny.
Tu się tam i zabaw się. A mój domek akurat niezbyt ładnie wygląda, ale tragedii też nie ma. O, trzcina. Nie umiem się wysłowić. O, kripcio. Nie. No i widzicie, takie jest moje granie. Zestresowałem się i widać, co wyszło. No, widzicie. Ja idę się schować. Okej, czyli nie mam czego szukać, to wkopiemy się tam pozobaczę, że pająki są. To może, o, może coś będzie. Kopalnia? Nie wiem, nie wiem. Której to strony? Obstawiajcie w komentarzach, z której to strony. Pewnie pode mną, nie? Wungiel! Dobrze, będziemy mogli sobie poprzepalać, jak coś znajdziemy. Dobrze, levele sobie nabijamy. Wiecie co? Zrobimy sobie chyba pochodnie. O tak, bo tak lepiej, żeby nie wpaść. Może coś będzie pod. O tak. Teraz, no, za dużo tego węgla nie ma. Oszczędzimy, za dużo nie będziemy robili. Tak, patyczki. Gdzieś. Nie no, trochę mniej. 6.
Proszę. To sobie zostawimy, żeby było na później. Tutaj to lepiej tak, żeby było ładniej, jak to można tak nazwać. Patrz! I się pomyliłem. No widzicie, takie jest kopanie w ciemności. No patrzcie, jesteśmy. A to było bez sensu. No dobra. Ale słyszeliśmy szukać pająka, czyli go ominęliśmy. Czyli, że albo jest pod nami, albo już poszedł. Poczekajcie. No nie. Nie ma. To teraz w bok. Patrzcie, ja to mam szczęście i kolejny węgiel. Ja to mam szczęście do tego węgla. Tutaj też by się przydało trochę. Dobra, idziemy już z tego spowolnienia. A, i chcę właśnie spytać, czy chcecie takie to, że będę grał na solo kreatywie. To nawet kupiłem sobie dżungla i nie wiem ile, 15 minutowy sobie filmik, nie wiem. Bo chcę, nie mam kanał. Mam nadzieję, że jak ten dacie mi jednego chociaż suba, to będę nagrywał. Powiem tak, jak będę na kanale miał 5 subów, będę nagrywał po 20 minut. Teraz nagrywam sobie po 10. To będzie tam 5 subów. Będzie 5 subów, nagrywam 10 minut. Będzie 10, nagrywam 30. Jak będzie 15, nagrywam 40. Pewnie zobaczycie, nie? Okej, o tu jest jeszcze. Jeszcze patrzę na czas, widzę, że prawie równo 10 minut. No i węgla mamy bardzo dużo. To będzie na... O, patrzcie, mamy jedzenie, to możemy sobie od razu przepalić. A, zapomniałem paliwa wziąć, jak to się tak mówi. No i jedzenia.
I to. To zrobię jeszcze jeden piecyk. Jak można. Oczywiście nawet 4 mogę to. Wezmę sobie 4. Nie wiem, gdzie je postawię. Okej, tu sobie tego wykopię. Spalimy sobie i skończymy sobie odcinek na dzisiaj. Oczywiście tych odcinków będzie dużo, dlatego robię 10-minutowe. Będzie dużo odcinków. I tu 3. To chyba to starczy. To rybcie. Dawaj. To. To. Pum. Dobra, niech będzie już całe. I teraz nam się przepala. Teraz odłożę te rzeczy, bo na razie nie są potrzebne. A w następnym odcinku będziemy szukać wełny i jeszcze wiele innych rzeczy. To nie już dzień. I to chyba bardzo dawno był już dzień. Dlatego słońce jest już o... Nie, gdzie jest słoneczko? Jest tu? Nie, no tu niedawno było. Okej, ja kończę odcinek. Papatki.